Tutaj Marcin, witam w pierwszym odcinku Symulator Autobusów i Tramwaju San Francisco. W tym odcinku rozpoczniemy kurs linii dziewięćset jeden. Mam nadzieję, że to będzie proste. Oczywiście nigdy nie wymuszaj pierwszeństwa przejazdu. Bezpieczeństwo Twoich pasażerów ma zawsze najwyższy pro- priorytet. No dobrze. E, tą grę mam już od dawna. Nie wiem od jak dawna, ale ją mam. To jest pierwsza seria, bo nagrywam już dwie. Ace of Space, który pojawi się jutro albo za dwa dni. Aha, i tak dla waszej wiedzy, to e, w sobotę i niedzielę dużo się pojawi odcinków. E, dużo, dużo, bo właśnie w sobotę i niedzielę mogę grać. No, jest szesnasta trzydzieści dziewięć, mógłbym się przespać. Nie chciałbym sobie, no, prześpimy się. Mm, no to sobie, można się przespać, oczywiście, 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 oczywiście. Um, dobrze. Godzina. Damy na... Hmm, damy na dziesiątą. Dobra, bo śpimy. No i tak właśnie. Znika nam cały obraz. Coś się dzieje. O i znowu wstajemy. Okej. Oto nasze autko. Wchodzimy C, F jeden, czyli nie to. O, odpaliliśmy auto. Teraz dajemy taba i jedziemy. Dajemy N. Rozpoczynamy stąd podróż. Ściszę sobie głośniki. O. Oto zajezdnia w czymś tam, nie pamiętam, rozwaliłem pachołki. Chyba teraz tu trzeba iść. Nie, tam. Eee, dzień dobry, panie. Chciałbym od pana odebrać plan trasy. Oto główne menu. Tutaj jedziemy takim autobusem, bo inne trzeba odblokować. Tutaj nam się pokazuje trasa, typ, czas i czas przejazdu i linia oczywiście, numer trasy, no i skąd dokąd.
Tak, pojedziemy dzisiaj dziewięćset, numer trasy dwa. Czas dzień i noc, czas przejazdu trzydzieści trzy minuty, czyli pół godziny i trzy minuty. Dobrze, jedziemy taką dość długo. No już aktywujemy. Pod przyciskiem Q pokazuje nam się aktualny rozkład. Początek. Następny czas o jedenastej, czyli zaczynamy o jedenastej, czyli za minutę. Spóźnię się, no wiedziałem. To nasz autobus. Bo go rozgrzać musimy bardzo dużo rzeczy zrobić. F. What? T zasilanie pokładowe. E. Włączony silnik. Szybko wbijamy tu. E, początek, kurs jeden dziewięćset. Czyli lina. dziewięć zero zero, Enter. zero jeden. Bardzo się spieszę, bo Milion Street. Dobrze. Y, teraz dajemy taba. Nie taba, tylko F. Mm, szybko, page. Oj, sorry. No właśnie, czemu nie możemy jechać? A, come on. Kurde, nie wiem jak widać, czy dobrze, czy źle. No to pewnie ja tak widzę. Tutaj mam silnik. Tu nasz autobus. What the fuck, ogarnij dupę. Jedziemy. Wielka mi rzecz. Jedziemy takim ogromnym autobusem. Żeby wyjechać z tej zajezdni, musimy pojechać tędy. Tam wiem, że tam był, a tam by było nam trudniej po prostu wjechać. Mam lagi. Teraz tutaj jest zakaz wjazdu, ale zakaz wyjazdu. Co ja pieprzę. No i tutaj oczywiście mamy zakręty. Ale ja będę chamem i się po prostu wryję tutaj. I mam nadzieję, że w nie walnę.
Tutaj teraz musimy skręcić. Fajna, super zajezdnia jest, serio. Tutaj trzeba wszystko skręcać, kurde. No. Zobaczycie, jak tutaj jeżdżą dopiero. Taki cyrk będzie. Taki cyrk będzie. No właśnie, kolejna. Kolejna wpadka. Dawaj, dawaj, dawaj! Hamujemy, musimy się tutaj wyrobić. Wiem, że trudno, no ale trzeba jakoś. What to Jezus Maria, jak się wystraszyłem, Boże. Jeszcze na czerwonym przyjeżdża. Jezus, jak się wystraszyłem. Tutaj mamy właśnie przystanek. Damy sobie Q. Upływ czasu. I skręcamy teraz tu. O dwunastej za pięć minut. Możemy sobie zrobić przerwę na kawkę. Może sobie tutaj. No co ja tak ładnie, ładnie, nie, nie fajnie dzisiaj jeżdżę. Możemy sobie tutaj stanąć. Otworzyć drzwi, żeby się nawietrzył pojazd. Włączam silnik. Cały czas zasilanie pokładowe jest. Tutaj mamy linię i typ. No i tutaj oczywiście będziemy sprzedawać bilety, ale to ja wam wszystko opowiem. Jest jedenasta pięćdziesiąt sześć, tu jest zegar. Czerwony zegar to jest, musimy wejść na zajezdni o dwunastej i następny przystanek o dwunastej trzy, a jest jedenasta pięćdziesiąt sześć, więc jest cztery minuty. Więc niech się nasz pojazd na dotleni, że tak mogę głupio nazwać. Zobaczmy jeszcze, kompletnie nie sprawdzałem tutaj, czy pojazd jest gotowy do jazdy dalszej po jakimś innym kierowcu. <clears throat> Dobrze, dobrze. Tutaj nam wszystko dobrze widać. Tylko szkoda właśnie, że nie możemy wsiadać. Ale to może się dopracuje kiedyś. Bus, symulator autobusu, kurde. Symulator autobusu tramwajów dwa. To by było niezłe, nie? Tutaj mamy rozpocząć przystanek. To są nasze światła. Tu jest słońce, piękne, przebija na głowę. E, możemy otworzyć sobie też znowu maskę silnika. Niech się silnik wywietrzy. Eee, Dobrze, możemy odpalać. O, nie mogę iść.
Mhm, okej. Mm, tutaj jest kabina. Jak tutaj ktoś szedł chodnikiem i by nie wiedział, jak ja iść, to może tak. Przepraszam, był czerwony. E, jak się jedzie? O, trzeba tam i tam, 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 tam. Dobrze. Zaczynajmy. Sprawdzę, ile minut trwa odcinek. Dziewięć! Już? Tak szybko? Wiecie, chyba będą dwie części. No. Mhm. Nie powiedziałem. Ania! Nagrywam! Nagrywam! No i no i jedziemy. Przestań!
Cicho bądź.
Dziękuję. O. No właśnie, to jest głupie. One mogą sobie tutaj robić co chcą.
Cicho bądź.
Ja nagrywam, a ty nie. O, sorry.
Cicho bądź.
Dobrze. Na przystanku sobie jeszcze postojemy z minutkę. Dzień dobry, proszę pani z dwa. F dajemy F trzy. Zawsze F trzy. Dajemy F trzy. No. Pamiętaj, że twoja postać może się zmęczyć. W takiej sytuacji pomoże ci kawa albo odpowiednia ilość snu. Właśnie spałem. Jestem wyspany na trasę. Nie, naprawdę nie kupi biletu. Hello, hello. Dobra. Jedziemy. Och, wiedziałem.
Marcin, patrz, jak to wyglądam.
Nie chcę wiedzieć.
Gorszyła się.
Jezus, Ania.
Pan też jest na czerwonym. Nic mi nie zaszkodzi. Chyba. Jakim cudem ten pan autobusem to właśnie wyjechał? Znalazł się tu. Przecież ciebie nie było. No i właśnie na tej trasie jest korek. Można sobie poczekać z pięć, jakieś pół godziny, nie więcej, i będziecie bardzo spóźnieni. No, kolejny lag, jak zwykle, w tamtym wejście też taki lag był. No właśnie nam zniknął napis, ale... Jezus Maria, nie zamknąłem tych drzwi. Nie no, jest to po prostu genialne, jak ja jeżdżę, po prostu czad. Nie, raczej chyba...
I'm
Nie, nie potrzebujemy oświetlenia. Dosyć jasno.
in
No teraz skręcamy w prawo, możemy tutaj wjechać, o ile się zmieścimy. Ale wrąbaliśmy w słup. Więc szybko cofniemy. Zahamujemy i skręcamy. Ten jedziemy. No, jedź. Czy ja tu się zmieszczę? Jeśli bym był taki głupi i bym, no, zmieszczę się. I oni teraz właśnie mają zielone. Ale nie będę mi się, nie chce mi się kompletnie czekać. Więc skręcamy tu. Idziemy wprost. Dobra, więc myślę, że wam się odcinek podobał. Nie zapomnijcie go ocenić. Widzimy się na tym przystanku. Mm, trzymajcie się, cześć!